Znajdujemy się na Leśnej 1. Jest noc, sobotnia noc, gorący czas, bo wiosna się zaczęła, mamy 2 na plusie, ale poświęcamy się, mamy nasze wyjściowe kapelusze, czapeczki i chcieliśmy Was zaprosić na serię podcastów, która zacznie się pojawiać co najmniej raz w miesiącu. I będziemy w tej serii poruszać tematy luźnoleśne między sobą. Może razem, może online'owo jakoś będziemy się spotykać, <laughs> i listownie, tak, korespondencyjnie, tak.
Listownie, przede wszystkim listownie, to jest podstawa.
Uruchamiamy gołębie pocztowe.
I po trzeźwemu, to jest priorytet.
<laughs> Jest nieszczęście. <laughs> I przy okazji będziemy starali się odwiedzać fajnych, interesujących ludzi w kraju i za granicą.
Tak, żeby na grupie nie było nudno. Pamiętajcie, gdybyście chcieli coś usłyszeć albo podsunąć nam jakiś ciekawy temat, dajcie znać. Dla nas to nie jest problemem was odwiedzić, spytać, dopowiedzieć. Zawsze możemy trochę pościemniać. Także zapraszamy na grupę Leśną 1.
Jeżeli byście mieli wątpliwości, jak do nas trafić, to tam w opisie na dole możecie rozsunąć opis i będą linki do naszych.
Albo spytajcie każdego żula, gdzie mieszka Bartek, z chęcią wam odpowie.
Tak, bardzo z chęcią. <laughs> A jeżeli wy nie macie ciekawych tematów, ale znacie na przykład sąsiada, który jeździ Passatem w TDK i ma coś naprawdę interesującego do powiedzenia, dawajcie kontakt i jedziemy do niego.
Dobrze by było, jakby jeszcze opowiadał dużo głupot.
Bardzo dużo.
Bo ten kanał nigdy nie będzie nudny, zobaczycie.
Nie, i raczej będzie luźny.
Najważniejsze, że nie ma jeszcze szerszeni.
<laughs> Ale już jedną osę z opału wyciągnąłem.
Nieprawda, ze własnej dupy ją wyciągnąłeś.
Coś brzęczało. No.
<laughs> No coś wręczało, myślałem, że to pierdzie. A to twoja żona wyciągnęła osę.
<laughs> Nie, no tego nie pójdzie.
<laughs> Czemu nie?